A złoty medal UKS Kinder Volleyball Wałbrzych. Kacper Jas, Jakub Wierzbicki, Jakub Lichoń, trenerem Piotr Wierzbicki. Medale, puchary, nagrody i upominki wręczą pan Sebastian Świderski, prezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Medaliści w kategorii dwójek chłopców, Wataha Lubin, Radwan Sport Kraków i złoci medaliści UKS Kinder Volleyball Wałbrzych. Wielkie, wielkie brawa!
Batman i Robin, jak Asterix i Obelix, jak Zagrywka i As, Kacper i Kuba. Duet, który zamiast supermocy ma super zgranie, refleks i skoczność. Na boisku rozumieją się bez słów. Poza boiskiem świetni kumple, mistrzowie Dolnego Śląska i mistrzowie Polski w mini siatkówce. W kategorii dwójek chłopców nie mieli sobie równych.
Jak zaczęła się wasza wspólna przygoda z siatkówką?
Trenowaliśmy razem w grupie dwójki i tam się dobraliśmy umiejętnościowo i trener nas dobrał razem do drużyny.
Czy na boisku każdy z Was ma swoją rolę, czy raczej robicie wszystko razem?
Raczej każdy ma swoją rolę, każdy jest w czymś lepszy. Jeden jest lepszy w ataku, jeden jest lepszy w przyjęciu.
Jaki był wasz najcięższy mecz? Jak sobie z nim poradziliście?
Może z Krakowem?
Nie, myślę, że bardziej z Miszcem.
No w sumie tak, masz rację. Ciągle przegrywaliśmy, udało nam się już wyjść prawie że na prowadzenie, ale jednak pękliśmy. Masz rację.
Co jest waszą największą siatkarską siłą jako duetu?
Dajemy sobie takie piątki na odległość i wystawiamy rękę w taki sposób.
Często zgadzacie się na boisku?
Tak, myślę, że często zgadzamy się na boisku. Bardzo rzadko nam się zdarza, żeby pokłócić się o jakąś piłkę.
Jesteście mistrzami Polski. Co pamiętacie z tego meczu?
Pamiętam, gdy było 20-21. Po zagrywce mojego kolegi przeciwnicy się pomylili. Pamiętam, jak wszyscy kibice, trenerzy i rodzice wybuchli wtedy radością. To jest super, to było super uczucie.
A pamiętacie, jak trener krzyknął do kamery: jesteśmy mistrzami Polski?
Pamiętam, to było tak śmieszne.
Co daje wam siatkówka poza medalami?
Poza medalami mamy jeszcze z tego na pewno satysfakcję, że wygrywamy tyle meczy, szczęście, no i umiejętności.
Co poradzicie młodym zawodnikom, którzy chcą osiągnąć taki sukces jak wy?
Myślę, żeby osiągnąć taki sukces, trzeba na pewno trzymać systematyczność i mieć wsparcie w rodzinie.
A jakie wy macie marzenia?
Ja, żeby być w kadrze Polski.
Ja tak samo.
To trzymamy za was kciuki.
Powodzenia! Bo siatkówka to nie tylko punkty i mecze, to zaufanie, współpraca i prawdziwa drużyna. Kacper i Kuba wiedzą o tym najlepiej i jeszcze nie raz o nich usłyszycie.